Siemanejro, witam was serdeczniunio! Fajnie, że wpadliście, dawno was tu nie było, troszkę się stęskniłem, ale no dobra, no to nie będę się rozwodził. Lecimy od razu z temaciszem. Dany jest zestaw liczb cztery, dziewięć, jedenaście, piętnaście, dwadzieścia jeden. Jakbym widział swoje oceny z Polaka. O Boże, O M Jason, dobra, mniejsza. Do podanych liczb dopisano jeszcze jedną liczbę i wtedy średnia arytmetyczna nowego zestawu liczb zwiększyła się o jeden. Dobra, czyli najpierw musimy policzyć, ile to jest suma tych liczb. Czyli jak dodamy cztery plus dziewięć plus jedenaście plus piętnaście plus dwadzieścia jeden, otrzymamy sumę sześćdziesiąt. I ich lekcja raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. sześćdziesiąt na pięć równa się dwanaście. A teraz e, do podanego zestawu liczb dodano jeszcze jedną liczbę, czyli do sześćdziesięciu dodano jeszcze jakiegoś x, nie wiemy. Dzielimy teraz na sześć i wynik wyszedł trzynaście. Tak? Bo jest. I wtedy średnia arytmetyczna nowego zestawu liczb zwiększyła się o jeden. Było dwanaście, jest trzynaście, zwiększyła się o jeden, dodaliśmy jakiegoś x. No i teraz tak, to wezmę sobie w nawias, yy, ale tylko licznik. I teraz obie strony mnożymy razy sześć, żeby się pozbyć tego tutaj mianowniczka. Czyli sześćdziesiąt plus x jest równe trzynaście razy sześć, kochani, sześćdziesiąt plus osiemnaście to jest siedemdziesiąt osiem. Wystarczy sześćdziesiąt na drugą stronę przerzucić i wtedy mamy siedemdziesiąt osiem. Pamiętamy, że jak przerzucamy na drugą stronę, zmienia się znak na przeciwny. To jest bardzo istotna sprawa, bardzo ważna, wręcz fundamentalna, jak to, że oddychamy. Nieświadomie, ale oddychamy, co nie? Dobra, no i co? Odpowiedź to jest prawidłowa. W tym odcinku tyle. Jeżeli cokolwiek z niego zrozumieliście, zapraszam serdecznie do udostępniania tego filmiku u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku. Pozdrawiam was ciepło i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!